Cześć, z tej strony Pudi Ninja i witajcie po dość długiej przerwie z serii z paczkami. No, kolejna paczucha i lecimy dzisiaj z naprawdę solidnym tutaj kartonem. No patrzcie, dużych rozmiarów ona jest, więc na taki powrócik do paczek, bo bardzo dawno ich nie było, mamy dość sporego, że tak to ujmę, kolosa tutaj nawet, więc otworzę go na przyspieszonym tempie i widzimy się za chwilę. Zobaczymy, co jest tam w środku. Okej, to było jedno pudełko i ono coś tam w sobie w środku trzyma, a teraz czas na drugie pudełko, bo tu jest jeszcze jeden większy karton, więc otwieramy. Ależ solidnie zapakowana paczka. I mamy teraz dwa takie kartony, pierwszy i drugi to jest nawet opakowanie po zestawie z LEGO Ninjago. Nie wiem, za które zabrać się najpierw, ale myślę, że to zostawimy na potem. A teraz zajrzymy do tego. Okej, czy tu jakaś karteczka? Nie. W porządku, o, tu jest coś przyklejone. Minecraft. O, ale świetnie. Bo ja Minecrafta za dużo nie kupuję praktycznie w ogóle. Zobaczmy sobie tę figurkę. Podoba mi się. Pierwsza klasa. Mamy z Minecrafta ludzika. No ja ich prawie w ogóle nie mam, więc spoczko. Fajnie się prezentuje. Lecimy zobaczyć, co tam dalej w środku się skrywa. List 2 prywatny, nie pokazuję na odcinku, ok. Nie będę, to tam sobie odłożę i przeczytam po nagraniu. Star Wars, więc to odłożymy na bok, bo najpierw wyjmiemy wszystko i dopiero potem będziemy, wiecie, otwierać każdą kopertę po kolei. Tu jest jedna nawet niepodpisana. Minifigurki Ninjago. List oto na odcinku, więc sobie go otworzymy, bo ma być jako pierwszy otwarty. Karty Lego Batman w porządku i tu mamy jeszcze parę klocków luzem. W tym chyba tego donate'a, który miał być w kopercie, bo czułem, że ona jest strasznie lekka, a wręcz pusta, więc wyjmijmy go i wyjmijmy tą całą zawartość. Może wysypię, to po prostu będzie łatwiej. Ok, ten karton mamy opróżniony, moi drodzy. Mamy donate'a. Bardzo za niego dziękuję. Tutaj jest magazyn z Lego Batmana, który ja też mam, bo on wyszedł tam w 2019 roku. Był to nawet numer 5 z Jokerem. Okej, w porządku. Dzięki za ten magazyn. Dzięki za tą figurkę z Minecrafta, za donate'a. Zobaczmy teraz, co jest tutaj, bo to też jakieś elementy. Mamy takie większe płytki, no to one do jakiejś konstrukcji zawsze mogą się przydać. I jest też minifigurka chociażby bandyty. O, z Lego City, złodziejaszek. No, niedobry złodziejaszek. I jakiś tors.
Niestety, ale w tej chwili nie rozpoznam, co to jest za tors. Niemniej jednak dzięki wielkie za to. No i pozostały nam te saszetki, których jest tu cały ogrom. Będziemy je po kolei sobie otwierać, więc karty Lego Batman, figurki Ninjago, Chima, niepodpisana, Donate i Star Wars. Ok, zobaczmy tego Donate'a. Tak jak myślałem, wypadł, bo ona była tutaj otwarta? Nie, wydawało mi się. Ok, ale tu jest jakaś szczelina. No niemniej jednak jest to puste. On wypadł i przed chwilą go widzieliśmy. Więc skoro list jest podpisany jako jedynka, no to otworzymy go na samym początku. Hej Pudi, mam na imię Mati i mam 11 lat. Oglądam cię od 3 lat. 11 lat to chyba dużo, biorąc pod uwagę, że bawię się Lego. Jest to moja pierwsza paczka i proszę o wyrozumiałość. Przygotowałem dla ciebie kilka rzeczy. Lego Batman Magazyn, 5 kopert z klockami, 2 listy, 2 ukryte minifigurki i donate. Oraz mamy miejsce na ocenkę, którą oczywiście jak zwykle wystawię, o ile nie zapomnę, na końcu materiału. Otwórzmy może tą tajemniczą, niepodpisaną kopertę, bo nie wiem, czego mogę się po niej spodziewać, więc dlatego zrobimy to na początek. Mamy klocki w porząsiu i są to elementy od minifigurek. Tam jeszcze jedna główka się zapodziała. Cóż my tu mamy? Parę nóżek. Ciekawie, ciekawie. O, sporo ich tu jest. To są takie typowo z Lego City te nóżki. W porządku, dzięki za nie wszystkie. Dobra. Mamy główki. Za chwilę je zbiorę i pokażę wam, jak wyglądają w kupie. O, teraz sobie możecie to zobaczyć. Mamy też kilka torsów, które zapewne będziemy mogli dopasować do tamtych nóżek, a być może nawet i główek. No i na dodatek te dłonie, które również będziemy mogli do tych figurek wpasować, więc w sumie to możemy stworzyć całe figurki z tych elementów, które otrzymałem. Dzięki wielkie. Teraz zabierzemy się za kolejną kopertę i myślę, że będą to te karty z Batmana, żeby tak na chwilę oderwać się od klocków, choć dopiero co zaczęliśmy. Okej, mniejsza o to. W każdym razie zobaczmy, jakie karty z Batmana znajdziemy w środku tej koperty. O, nie mogę tego chwycić. I jest zawartość naszej koperty, nasze karty z Lego Batman Trading Card Game. Robin, edycja limitowana, złota karta. Cyborg w akcji. Człowiek nietoperz. Klasyczny Batmotor, to jest karta pojazdu, karta akcji poza kontrolą i Hawkman. Fajne karty, dzięki, tam do kolekcji wlecą, zawsze się jakoś tam przydadzą. Dobra, to lecimy ze Star Warsami, potem Chimą i na sam koniec zostawimy sobie Lego Ninjago. O, Jest figurka ze Star Wars, a to akurat fajnie, bo ja ludzików ze Star Warsów, zestawów i w ogóle polibagów, magazynów nie mam za dużo, znaczy magazyny mam, bo dostaję, tak? Ale przeważnie to nie kupuję nic ze Star Wars. Raz wiadomo, na jakiś dłuższy czas secik wpadnie, jak mi się spodoba, ale przeważnie to wolę iść w kierunku Ninjago czy City, więc minifigurek też nie mam za dużo, nie jest ta moja kolekcja minifigurek ze Star Wars bogata, więc bardzo dziękuję, bo to ją wzbogaci na pewno o dużo. Okej, minifigurka z Chimy. Pam, para, pam, a nawet dwie. Dobra, i to dwie bardzo podobne do siebie, a nie, myślałem. <laughs> Tak wyglądały na pierwszy rzut oka. Super są te figureczki z Chimy, mega mi się podobają te maski, no szkoda, że ta Chima już nie egzystuje, bo to była naprawdę fajna seria, bardzo mi się podobała. I ostatnia koperta, którą otworzymy w tym odcinku, zawiera minifigurki z Ninjago, znaczy w tym odcinku. Koperta, tak? Bo potem mamy jeszcze to jedno pudełko, więc to jeszcze nie jest koniec paczki. Minifigurka Ninjago. Otwieramy. Siup. Minifigurki, przepraszam, tak też pisało i tak też mamy dwie figurki z szóstego sezonu. Mamy Kaja i Zejna. Ale super, że one tutaj wleciały. Zane jest w tym stroju z więzienia. Kozak. Dzięki wielkie. Tego Zejna nie miałem, Kaja miałem. Niemniej jednak dzięki. Okej, i teraz przyszedł czas na ostatnią rzecz, czyli ten kartonik. Ten kartonik, w którym szeleszczy sporo klocków. Zobaczmy to. Wow, okej. Otwieramy. Uff. Ale potężna paczka. Potężna i fajnie, myślę, miło tak na powrót otworzyć taką dość dużą paczuchę. Wysypmy to, co tam się znajduje. Okej, to jest cały zestaw. No to już mam tytuł dla odcinka. Czyli dostałem cały ten zestaw i mamy te figurki, bo patrzcie, mamy policjanta, jest Kozu, jest pirat, a wcześniej dostaliśmy Zejna i Kaja. Czyli otrzymałem cały gotowy zestaw. Nie ma instrukcji? Nie ma, ale to na internecie jest mnóstwo. Bardzo dziękuję, nie mam tego setu, więc to wow, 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 wow. Ale się ucieszyłem, ale miło, że dostałem cały kompletny zestaw, który będę mógł sobie teraz złożyć. Wszystkie figurki, no po prostu cały set. Niesamowicie Ci dziękuję, Młody Dycha. Naprawdę, bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, bo to jest taki bardzo miły gest. No, ach, ale się ucieszyłem, dawno paczek nie było i coś takiego mnie na sam początek wita. 705,91 calutki zestawik. Wielkie dzięki, więc przejdźmy teraz do podsumowania paczki. Ale ta figurka tego strażnika jest kozak. Ja wcześniej chyba powiedziałem, że to Kozo, a to tak nie jest, bo on jest strażnikiem tam. Ale to jest naprawdę kozak. Świetna. Podsumowując, moi drodzy, w paczce od Młodego Dychy otrzymaliśmy kompletny zestaw z LEGO Ninjago, wszystkie elementy, a także wszystkie 5 figurek, które w tym zestawie się znajdują, czyli po prostu zestaw 705,91. Bardzo, ale to bardzo Ci za niego dziękuję. Dostaliśmy też karty z LEGO Batman, figurki z Chimy, ten mi się szczególnie podoba. No przypatrzcie się jeszcze raz na tą maskę, one są naprawdę świetnymi klocuszkami.
Dzięki, więc to jest kozacki element. Figurka ze Star Warsów też wleciała z City i z Minecrafta. Dodatkowo mnóstwo elementów, z których podejrzewam, że mogę złożyć sobie minifigurki z LEGO City, kilka desek do budowania konstrukcji, Donate oraz magazyn z LEGO Batmana. Chyba wszystko, chyba niczego nie pominąłem. Aha, jest jeszcze list, faktycznie. No i ten list prywatny do mnie, ale ja go na razie jeszcze nie otwierałem, za chwileczkę go pewnie przeczytam. Bardzo, ale to bardzo dziękuję Ci za podesłanie tej paczki, szczególnie za zestaw, no bo to jest takie, myślę, dość duże poświęcenie, wysłać tyle klocuchów do mnie. Za wszystko Ci dziękuję, a Wam, moi drodzy, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia.